Nazywam się Piotrek Konopka i witam Was w czterdziestym drugim już odcinku z cyklu Piotrek Dobra Rada mówi o pracy zdalnej. Kontynuując temat z zeszłego odcinka, z czterdziestego pierwszego, dzisiaj powiem kilka słów na temat tego, w jaki sposób można samodzielnie korzystać z kanwy Osterwaldera. Kartka, na której narysujemy naszą kanwę, to jest kartka w formacie A cztery, składa się z siedmiu prostokątów u góry i z dwóch na dole. Dzisiaj opowiem o tym, jak one powinny, jakie informacje one powinny zawierać. W pierwszym prostokącie mamy kluczowych partnerów. Kim są kluczowi partnerzy? Są to te firmy, instytucje na zewnątrz naszej organizacji, bez których nasza firma w ogóle nie może istnieć. Czasami zdarza się, że założyciele są, czy founderzy są takimi partnerami, sami dla swojej firmy. Drugim kwadratem są kluczowe aktywności, procesy, procedury, zestaw czynności, które trzeba zrobić, żeby stworzyć produkt bądź usługę, którą sprzedajemy później klientom. Trzecim prostokątem są zasoby. Tymi zasobami oczywiście mogą być ludzie, może być know-how, może być park maszynowy. Czwartym elementem na samym środku jest wartość. Wartość, którą nasza firma dostarcza klientom. Im lepiej będziemy umieli opisać tą wartość, tym lepiej będziemy umieli korzystać z kanwy. Piątym prostokątem są kanały, czyli w jaki sposób umiemy docierać do naszych klientów, a ci klienci są opisani w szóstym z kwadratów. I ostatnim są relacje zbudowane między nami a klientami. Czym są prostokąty na dole? Po lewej stronie mamy struktura kosztów, ponieważ partnerzy, aktywności, czyli procesy, procedury i zasoby generują koszty. Po prawej stronie natomiast mamy strumienie przychodów, ponieważ to wszystko, co płacą nam klienci, umiemy policzyć, umiemy skwantyfikować i to będą nasze przychody. Nieważne, czy jednorazowe, czy też regularne, powtarzalne. Jak wygląda działanie kanwy w praktyce? Partnerzy, działając zgodnie z procesami, instrukcją obsługi i używając do tego posiadanych zasobów, tworzą wartość. Ta wartość poprzez kanały trafia do klientów, natomiast relacje, które budujemy z klientami, na przykład wysłanie kartki świątecznej jest procesem związanym z budowaniem relacji, to ta relacje powodują, że klienci wracają do nas i znowu kupują produkt bądź usługę.
Jaka jest najważniejsza reguła? A właściwie dwie najważniejsze reguły kanwy Osterwaldera. Pierwsza jest taka, że na samym początku oczywiście my jako founderzy, przedsiębiorcy, zarządzający chcemy być obecni w każdym z tych elementów, w każdym z tych kwadratów powinna być nasza obecność, bo przecież my wiemy najlepiej, jak nasza firma powinna działać. Otóż nie. Pierwszą podstawową zaletą czy cechą kanwy Osterwaldera jest to, że musimy się określić, w którym miejscu my się znajdujemy, ponieważ każdy element na kanwie Osterwaldera może wystąpić tylko jeden raz. A dodatkowo każdy z tych kwadratów możecie przyjąć, że to jest osiem godzin pracy, że to jest cały etat. Jeżeli nasz czas będzie znajdował się na przykład w kanałach tutaj, to znaczy, że nie możemy być partnerami dla samej, dla samych siebie, dla naszej firmy, ponieważ sto procent naszego czasu i zaangażowania będzie związane z pozyskiwaniem klienta. Także pamiętajcie, partnerzy, używając instrukcji obsługi opisanej w procesach i zasobów, tworzą wartość, która poprzez kanały trafia do klientów, a ci klienci wracają do nas, ponieważ zbudowaliśmy z nimi trwałe relacje i kupują tę, tą naszą wartość raz jeszcze. Możemy być tylko w jednym z tych kwadracików, ponieważ to jest osiem godzin czasu pracy, to jest sto procent naszego zaangażowania, a jedną jedyną regułą kanwy tak naprawdę jest to, że każdy element może wystąpić tylko jeden raz. Dzięki serdeczne, do zobaczenia i usłyszenia jutro. Na razie.